Krówka przedstawia. Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła świnia, prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia! Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła. Coś o łbie baranim rzekła i dodała próżne słowa. Takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Podobało się? Udostępnij i subskrybuj kanał Krówki. Do zobaczenia!